Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale PAPIFARM. Po dłuższej przerwie, no bo niestety sprzątaliśmy, nie było po prostu co nagrywać za bardzo, a sprzątanie to też nudna sprawa. Tutaj z takich rzeczy nowych albo starych nowych wleciała blacha. Wuja tu się pobawił, yy, cały stół ogarnął, wleciała blacha, żeby to jakoś wyglądało i madło pomalowane. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Moi drodzy, tak o. Silnik yy, wczoraj wyciągaliśmy, dzisiaj już mamy wtorek, wczoraj w poniedziałek żeśmy ruszyli, w sobotę jakieś tam delikatne y, rzeczy porozbierane. Wyjechaliśmy przodem. Nie wiem, czy będziemy robić tutaj tą tuleję yy, z przodu, czy tylko sprawdzimy, czy jest ok, no bo bez sensu też to ruszać, bo nie wskazywało, żeby był jakiś luz, jak żeśmy tym jeździli, czy, czy ogólnie też to sprawdzali pokupnie. Wyjechał silnik, moi drodzy, i co? I będziemy go robić, a mianowicie rozbieramy, rozbebeszamy go ile się da w drobny mak, po to, aby yy, zrobić, zrobić mu po prostu generalny, kapitalny remont, nie? Wyciągniemy w nim yy, tłoki, wyciągniemy wał, tutaj cała góra też wyjedzie, tutaj czyściłem, dlatego jest klawiatura zasłonięta, ale ja się zaraz biorę, bo musimy ściągnąć klawiaturę. Ściągniemy głowice wszystkie trzy, bo tu już mamy dekle pościągane, wtryski. Zobaczcie, jak wtryski wyglądały. O, zobaczcie, jaki piękny syf. Elegancko zardzewiałe i mnie tutaj nie było akurat z rana. Wujek wyciągał sam, mówi, że nie mógł wydrzeć. Dlaczego taka, y, taka decyzja padła? Dlatego, że wydaje nam się on słaby. Wiadomo, że z załączonym przodem nie ma co porównywać do Perkinsa, no bo jednak ten przód też stawia opór, a silnik jest podobnych gabarytów, chociaż powinien być mocniejszy, ale ogólnie do takiej jazdy, do prac yy, wydaje nam się, że jest słaby. Także to zobaczymy po rozebraniu. No i jeszcze co jest jednym mankamentem, to jak widać nasi tutaj byli. Te głowice są nierozbierane były, ale tutaj już ktoś pierdzielił czerwony silikon. Yy, także, także nasi tutaj już byli i do tego zaglądali. I co? Bo tu, a, bo w ogóle tutaj była gdzieś chyba, oni wymieniali w ogóle głowicę, bo tutaj była lekka dziura yy, na dolocie i prawdopodobnie tutaj przez to yy, był problem i nie wiem, czy oni wymienili też tłok cały, czy co tutaj się działo, a to takie robienie pojedynczo tłoków to może niektórzy kupują po jeden, po dwa, ale powiem wam, że z doświadczenia to się nie sprawdza. Lepiej jak już zrobić cały silnik i mieć z głowy. Zamach mamy ściągnięty, tarczę sprzęgła mamy ściągniętą, tutaj do przodu już się też rozebraliśmy. Musimy jeszcze ściągnąć cały ten dekiel, żeby się dobrać do rozrządu, tylko najpierw ściągniemy jeszcze miskę. Silnik może nie jest duży, ja już mówię do chrzestnego, kurde, jak już mamy silnik wyciągnięty, to trzeba mu tu czwórkę wpakować. Ale niestety nie tędy droga, bo nie po to kupowaliśmy trzycylindrowego Zetorka, żeby wpakować mu czwórkę silnik albo dokładać mocy. On ma po prostu być oszczędny, mało palić, ale mieć te trzy cylindry i przedni napęd, bo tego nam po prostu brakowało w Perkinsie.
Także tak to wygląda, bo naprawdę powiem wam, że nie wiem, czy y, ktoś ma też porównanie, ale Perkins do sześćdziesiątki pali dużo, dużo mniej. Także co, ja się biorę za, za robotę tutaj, zaraz kamerę wrzucamy na głowę i coś jeszcze dla was nagram tutaj z, z pracy przy silniku. No i zobaczymy, no wał na pewno pójdzie do szlifu. Generalnie zrobienie tego silnika to jest ze, z wyciągnięciem z traktoru i włożeniem to jest cztery, może maks pięć dni, ale wiecie, tu coś zamówić, tutaj y, musimy wymienić tłoki, wymienić pierścienie, wymienić tuleje, wał pójdzie do szlifu, nowe panewki, zanim to wszystko poprzychodzi, no to niestety, ale będzie trwać. No i jeszcze chyba głowice wylecą y, i też wlecą nowe, no bo jak już robić, to robić, nie? Tutaj też, powiem wam, parę lat do tyłu robiliśmy y, tutaj to te łożyska. No i to łożysko od pierwszego stopnia, czyli od y, zmiany biegów się y, może nie wysypało, ale skończyło, nie? No, także tak to wygląda. Orzełek jest, także bierzemy się do działania i lecimy z tematem. No i dobra, popuszczamy sobie klawiaturę. Te poszły dobrze, zobaczymy jak to. Czy tutaj ktoś coś grzebał, bo i... A nie, ta też jest dobrze. Kurde, tu wychodzi cała ze szpilką. Ajajaj. A to wy... nie wychodzi i tak ze szpilką? Czemu to się wszystko wykręca tutaj? No patrz. Ja nie chcę tego ruszać na razie. Ja bym chciał samą nakrętkę tylko. No, oczywiście jak zawsze. Tu się powykręca, a tutaj się nie powykręca. A nie, też poszło. A tu już musi iść całość, bo tego nawet nie ruszę, bo tu już, tak jak mówię, nasi tutaj byli i nasi tutaj już pracowali przy tym. Dobra, wykręcamy po kolei, gdyż, ponieważ iż... O, zostań tutaj. Musimy odłożyć do każdej, do każdego dekielka każdą klawiaturę, żeby się po prostu nie pomylić, żeby wszystko było tak, jak być powinno. Później przy składaniu, bo klawiatury nie będziemy zmieniać, bo jak sami wiecie, to się mija z celem. Albo przynajmniej tutaj nie ma takiej potrzeby. Czekaj, to tu podkładka została, bardzo dobrze, to jest druga. I wyciągamy z nakrętką. A te szpilki to się najwyżej albo później będziemy coś cudować, albo po prostu one zostaną, chociaż jak i tak głowice będą ruszane, no to ten tutaj popychaki to zostawiamy z ostatniej do ostatniej. Kładziemy wszystko tak jak było, żeby tutaj nam się nic, a nic nie pomyliło. Dobra, to mamy ściągnięte. Dobra, silnik idzie fajnie, czyli rurku. Dobra, coś nie coś poszło. Tutaj powyciągałem już laski. Czy tam popychaki, jak zwał, tak zwał, i próbujemy teraz te, bo muszę sobie ten, może jakbym wziął ten duży krzyżak, to by mi lżej poszło, ale spróbujemy tym. Czy to pójdzie? Na szczęście szpilki wszystkie zostały. Zapieramy nogą i nierówna walka. Plus właśnie głowicy. Każda inna. Zobaczcie, co tu jest. Zaraz biorę powietrze i będę to wydmuchiwał, no bo to nie może tutaj się tak obsrywać.
Teraz spróbujemy to ruszyć czymś. No i jak można zauważyć, ta głowica jest nawet kapkę inna. Wyłaź. Głowica jest inna, bo jest z tej strony niepomalowana. Mówię, tutaj coś było ruszane. Co? Eee, silnik Nuwencja. No, tak go dmuchamy. Oczywiście, moi drodzy, proszę bez gównoburzy. Będzie wszystko czyszczone przy składaniu. Na razie to tylko odmuchujemy. Po to, żeby tego syfu tyle tam nie było. Klucze tutaj i co? I teraz czekaj, to, to, to. Głowice mamy pościągane, szpilki to się później yy, zrobi. I teraz trzeba go położyć, dziada, na tą stronę, by było. I wtedy można yy, odkręcać dół. Tylko żeby to zrobić, najpierw tutaj trochę to damy na bok. Jeszcze nie będę wszystkiego odnosił, bo nie wiem, co mi tutaj będzie potrzebne. Bo jego trzeba ogólnie w tą stronę trochę przesunąć, żeby mi z tej deski nie zjechał dziad jeden. O. Powiem wam, z tym silnikiem, no to jeszcze luz, bo sobie samemu poradzisz. Ale taki silnik od szóstki, na przykład, czy od Bizona, samemu nic się nie da zrobić. Dobra. Zaszpilę i jedziemy go na bok, dziada. I będziemy od dołu się do niego dobierać. Tylko czy mi ta deska teraz nie będzie jeździć? A on będzie jeździł. Gdzie ty mi się... A, to płyn tylko, dobra. Tak go troszkę tam naddamy. A tutaj zaraz coś się podłoży. A, już leży, dobra. Ściągamy miskę, zobaczcie, jak od motoru miska ryflowalna. Tu będzie jakaś siedemnastka chyba. Ale tu najpierw go obierzemy trochę. Dobra, moi drodzy, walimy miskę. Tylko trzeba te śruby tutaj zachować. Sportowym kluczem, bo, bo na ten nie ma sensu. To jest trzy razy taka prędkość. No i moi drodzy, magistrala olejowa inna jak w tym, w Perkinsie. Tu widzę, że uszczelka jest elegancko. Wiadomo, my to jeszcze sobie poczyścimy z tego oleju. Ja to na razie tego zdjąłem. Tu mamy wszystko układane. Zawsze lepiej sobie tak poukładać, bo później wiadomo, co do czego jest, nie? I zaraz ściągamy tą pokrywę, bo ją i tak trzeba będzie zdjąć. Tylko najpierw szczota, powietrze, trzeba to wszystko wyczyścić i ściągamy przód, bo tutaj, moi drodzy, nie wiem, dla osób, które nie wiedzą, co zetorki mają może lepiej, może gorzej, to, to całe to jest gigantyczna pokrywa e, rozrządu. Nie tak jak na przykład w capku mamy, że mamy taką tylko powiedzmy blaszkę, a silnik jest przykręcony za, za blok, tylko jest blok, to jest y, do bloku ta pokrywa y, rozrządu i do tej pokrywy dopiero jest przykręcone na osiem śrub do, do y, wspornika przedniego, nie? Także zaraz się bierzemy za odkręcanie tego. Te śruby psikane już kilka, Kilka, kilkanaście razy, także myślę, że pójdą. No i dobra, mamy już rozebrane. O, no tak, jeszcze trzy razy uderz, to będzie działać. Dobraliśmy się do tej z przodu pokrywy, oczywiście wiadomo, uszczelniacze nowe. Miska zdjęta, z tamtej strony zdjęte. Znaki są, także będziemy tutaj rozbierać dalej.